Poznajcie rodzinę Rybkiewiczów. Pani Anna i pan Piotr lubią kupować mądrze. Dlatego wybrali internet światłowodowy o gwarantowanej prędkości osiemset megabitów na sekundę. Dzięki stabilnemu łączu z Rybnetu cała rodzina równocześnie korzysta z szybkiego internetu na różnych urządzeniach w najwyższej prędkości. Pani Anna uwielbia gotować dla swojej rodziny. Właśnie pobrała nowy przepis na kolejne ciasto czekoladowe. Korzystając z telewizji internetowej, domownicy mogą jednocześnie oglądać ulubione programy telewizyjne na dowolnych urządzeniach. Bezprzewodowy internet u Rybkiewiczów działa idealnie w każdym pomieszczeniu, ponieważ specjalista z Rybnetu zadbał o prawidłowy odbiór sygnału podczas podłączania Wi-Fi. Gdy tylko w ich domu pojawi się problem ze sprzętem komputerowym lub drukarką, wzywają specjalistę z Rybnetu, który w ramach wykupionej usługi I T Assistance pomaga im go rozwiązać na miejscu. I to zupełnie za darmo. Bardzo cenią sobie usługi Rybnetu, bo oprócz bardzo szybkiego i niezawodnego internetu mają dziesięć procent zniżki na abonament z kartą dużej rodziny. Bądź jak Rybkiewiczowie. Wybierz mądrze.